Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 19 listopada 2025 roku. Po 1581 Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 18 listopada 2025 roku w sprawie przedłużenia czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej na podstawie artykułu a ustawy 5 ustawy z dnia 13 czerwca 2003 roku o udzielaniu cudzoziemcom ochrony na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 619 i punkt 1 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 przedłuża się z dniem 22 listopada 2025 roku na okres 60 dni na granicy państwowej z Republiką Białorusi. Czasowe ograniczenie prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej wprowadzone rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 27 marca 2025 roku w sprawie czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej Dziennik Ustaw Pozycja i przedłużone rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 23 maja 2025 roku w sprawie przedłużenia czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej Dziennik Ustaw Pozycja punkt 3 rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 24 lipca 2025 roku w sprawie przedłużenia czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej Dziennik Ustaw Pozycja punkt 2 oraz rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 17 września 2025 roku w sprawie przedłużenia czasowego ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej Dziennik Ustaw Pozycja punkt 6. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów D. Tusk.